Przed nami mamy bardzo znane Joshua Trees. Są tu juki, chyba na polskie tłumaczenie, jakiś tam rodzaj juk. A teraz zmierzamy do strefy pięćdziesiąt jeden. A po prawej stronie był znak, że to jest Always Dry Lake, czyli e, zawsze wyschnięte jezioro. Widać?
Trochę widać.
Trochę, ale pewnie na kamerze nie będzie widoczne. No nic, a drogę mamy prawie cały czas prostą, tak jak, tak jak widzimy przed nami. I zobaczymy, czy dojedziemy do strefy pięćdziesiąt jeden. Właśnie wjeżdżamy na drogę do Rachel i strefy pięćdziesiąt jeden, a za nami znajduje się znak Extraterrestrial Highway chyba. Jest to zaklejone. Zauważyliśmy już jednego kosmitę, jest całkiem sporych rozmiarów. Nie będziemy chyba podchodzić bliżej. Już jesteśmy przed Rachel, za chwilę będziemy wjeżdżać. Ciekawym jest również ten znak ze, ze spodkiem kosmicznym. Witamy w Rachel, Nevada. Populacja, ludzie, tak? Kosmici, nie wiadomo. Okazuje się, że to miasteczko jest bardzo malutkie, to chyba nawet nie jest wieś. E, w okolicy nie ma nic. Jak jechaliśmy, to nic tam nie było kompletnie. Przy Rachel mamy niepozaklejaną tablicę Extraterrestrial Highway. Tak ona powinna wyglądać tam wcześniej. Jesteśmy w Rachel, ale to nie jest jeszcze strefa pięćdziesiąt jeden. Zadziwiają mnie te budynki. Najdziwniejsze jest to, że one są zamieszkałe. Tak samo tu przed nami jest taka stara stacja benzynowa. To, co widać przede mną, to też jest wszystko zamieszkałe. To wygląda jak... No nigdy bym w życiu nie powiedział, że to są Stany Zjednoczone. To wygląda sto razy gorzej niż w G T A pięć. Wieś. Jest tutaj nawet kościół. O jedenastej w niedzielę jest msza co tydzień. A przed nami mamy małą trąbę powietrzną. Trąb powietrznych jest tutaj bardzo dużo. Podczas jazdy po Nevadzie wiele ich widzieliśmy. Nie wiem, czy będzie widoczna, bo jest przy tamtych w, dal-, w dali samochodach. Kolejna część Rachel i bardzo dziwnie to wygląda. Szukamy teraz jakichś wskazówek, gdzie jest strefa pięćdziesiąt jeden. Najgorsze jest to, że może nie być żadnych, a nie ma tutaj internetu, w ogóle nie ma żadnego sygnału. Przed nami mamy antylopy, zobaczcie.
Uważaj, uważaj.
Wow. Wow. Te antylopy zauważyliśmy, gdy już zmierzamy do strefy pięćdziesiąt jeden. Strefę pięćdziesiąt jeden znaleźliśmy na offline'owych mapach, bo tutaj nie ma żadnego sygnału, żadnego, nic. Jest to totalne pustkowie.
Co jest ciekawe, właśnie przed chwilą zjechaliśmy na asfalt. Zjazd z Extraterrestrial Highway to była taka zwykła polna droga, a teraz po, nie wiem, po jakichś kilku milach, gdy zbliżamy się do strefy pięćdziesiąt jeden, pojawił się asfalt. Właśnie wracamy z bramy wjazdowej do strefy pięćdziesiąt jeden. Niestety nie można tam nagrywać. Jak chodziłem w lewo i w prawo, to kamery na mnie patrzyły, obracały się na mnie, także nawet nie mogłem z ukrycia czegoś nagrać. E, a ogólnie jeszcze może opowiem, czym jest strefa pięćdziesiąt jeden. W latach sześćdziesiątych albo siedemdziesiątych, już dokładnie nie pamiętam, e, ludzie w miejscowości Rachel e, zaczęli zauważać jakieś dziwne, niezidentyfikowane obiekty na niebie. E, I od tego czasu zaczęło być sporo spekulacji, co tutaj się dzieje. Nikt nie wiedział o istnieniu tej bazy. Mnóstwo fanatyków U F O zaczęło się zjeżdżać, ponieważ te niezidentyfikowane obiekty wyglądały dla mieszkańców jak spodki kosmiczne. Bardzo dużo entuzjastów U F O zjeżdżało się tutaj i sprawdzało ten teren, jeździło tu i tam i niektórzy natknęli się na e, oznaki, że zakaz wstępu, jest to teren Stanów Zjednoczonych i za przekroczenie może grozić nawet śmierć. Aha, tam z tyłu też jak się przekroczy, to dajemy im upoważnienie do strzelania do nas. Stany Zjednoczone zaprzeczały jakimkolwiek e, informacjom, że tutaj jest e, baza, e, taj, szczególnie tajna baza, e, ale były tabliczki, że nie można się zbliżać, snajperzy stali na, gdzieś tam z tyłu na górach. Po pewnym czasie Stany Zjednoczone przyznały się, że e, mają tutaj tajną bazę, ale jedyne co robią, to testują nowoczesne samoloty i to, co ludzie widzieli na niebie tutaj w okolicach Rachel, e, były to nie statki kosmiczne, ale tajne samoloty, które, e, których większość nawet nie ujrzała światła dziennego e, i nigdy nie zostały e, pokazane publicznie. Po pewnym czasie zaczęli też, zaczęły też się zgłaszać osoby, które niby pracowały w strefie pięćdziesiąt jeden i opowiadały, że mają tam prawdziwy statek kosmiczny, że ponoć też tam jest kosmita, ale nikt z tych osób, które tu pracowały, nie potwierdza tego, że widziało kosmitę. Jedynie mówili, że wszyscy wiedzieli, że tam byli, że mieli, że robili sekcję zwłok, ale nikt, ale nikt tego nie widział na własne oczy. Nikt przynajmniej z tych świadków, świadków nie widział tego. Co jest jeszcze ciekawe, to kilka osób potwierdza, że widziało ten obiekt i widziało nawet, jak on się unosi w powietrzu.
Na niewielkiej odległo-, na niewielkiej wysokości, a osoby, które pracowały tutaj, były niezwykle prześwietlane, a gdy skończyły pracę... Aha, kolejną ciekawostką jest, że osoby, które tutaj pracowały, mają wymazane wszystkie dane, że, że kiedykolwiek tutaj pracowały, nie mają nic, dlatego jest bardzo ciężko udowodnić wiarygodność osób, które się zgłaszały, że tutaj pracują. Osoby te bardzo często pracowały na uniwersytetach, ale później tak jakby nigdzie nie pracowały. Nie miały żadnych ewidencji podatkowych, niczego. Nie wiemy, czy te osoby zmyślają teraz i czy rzeczywiście tam pracowały, czy nie. Jak również nie wiemy, czy widziały e, samoloty, które są podobne do statków kosmicznych. Strefa pięćdziesiąt jeden jest wciąż e, w użytku i testują tu wciąż e, samoloty. Nie wiemy, co więcej się tutaj dzieje, do niczego więcej rząd amerykański nie przyznał się. Teraz jedziemy do e, restauracji, która jest w stylu e, kosmitów i U F O. Zobaczymy, co nam zaserwują. Antylopa przed nami. Nie. Przed nami znajduje się ponownie stado antylop. Przed chwilą zjedliśmy w Alien Restaurant w Rachel. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądało samo jedzenie, zapraszam do filmiku, który jest w opisie. Dzięki za oglądanie naszej przygody koło strefy pięćdziesiąt jeden. Jeśli filmik Wam się podobał, zapraszam do subskrybowania kanału. Cześć!